Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z MotoGP piętnaście. Tryb kariery, moi drodzy, rozpoczynamy sobie kolejny już wyścig. Tak więc ogólnie z serią MotoGP posuwamy się dosyć szybko. Um, Posłuchajcie, jak ryczy Lorenzo. Na torze Le Mans kierowca Yamahy wygrał po wyścigu, postanowił dać głośny upust swojej radości. Podium uzupełniają nieusatysfakcjonowani z wyniku Rossi i trzeci Marc Marquez. Mamy ranking. Valentino Rossi czternaście punktów straty, Marc Marquez czternaście, Dani Pedrosa czterdzieści osiem. Ogólnie w Moto dwa widzimy Rabat trzecia pozycja, Lowes trzeci, Zarco jest pierwszy, a my na pierwszej pozycji w klasyfikacji kierowców w Moto trzy. Tor Mugello we Włoszech. Tor doskonale wszystkim znany, tak więc samolotem na południe, tak więc do Włoch, moi drodzy. No i tutaj ewidentnie, ewidentnie już będzie ciężko. Wyścig niezwykle trudny, tak jak i sesja kwalifikacyjna. To będzie taka niezwykle ciężka przeprawa na torze Mugello we Włoszech, w słonecznej, mam nadzieję, Italii. Mam nadzieję, że słonecznej, bo jednak w warunkach deszczowych nie jest to mój ulubiony tor i po prostu byłoby mi bardzo trudno. No ale nieistotne to jest. Myślę, że będzie słońce i tak właśnie jest. Zobaczmy sobie, jak wygląda jeszcze sprawa słońca. Jaka temperatura powietrza i toru? trzydzieści stopni temperatura powietrza, a toru aż pięćdziesiąt dwa stopnie. Naprawdę bardzo, bardzo ciepło. trzy kilometry na godzinę tylko i wyłącznie wiatru, więc spoko. Mamy pakiet danych, wiecie co, mamy podwozie, mamy silnik, ale i zawieszenie tak, żeby się przydało, ale mamy jeszcze niewykorzystane hamulce, więc to sobie teraz zrobimy. Ustawmy sobie jeszcze mechanika. Nie to. Mamy problem czasami w, z wchodzeniem w zakręty. Mam problem z precyzją, jest, jest podsterowny, tak jest, ok, śmiało. Dobra, zobaczmy, jaka będzie teraz różnica. Przejedźmy sobie jedno szybkie kółko i zobaczymy, jak będzie wygląda, wyglądać ta sesja kwalifikacyjna. W ogóle zobaczmy sobie, jak będzie wyglądać wyjazd. Co mi się bardzo podobało, co zobaczyłem najnowszy filmik z F jeden dwa tysiące piętnaście, moi drodzy. Było coś takiego, że siedząc w bolidzie w garażu możemy poprosić naszego mechanika, aby dał nam, aby dał nam jakiegoś laptopa, czy też tableta, który, na którym będą informacje o e, telemetrii i innych fajnych, ciekawych rzeczach. A, tak więc No to było bardzo fajne i fajnie to wyglądało, więc no myślę, że seria w ogóle z F jeden będzie najlepszą, jaka była na moim kanale. Um, tak więc, tak więc naprawdę będzie, będzie myślę tutaj bardzo, bardzo dużo ciekawych e, odcinków i zagwarantuję wam to na pewno. Będzie niezwykle ciekawa walka, moi drodzy. Tak więc rozpoczynamy, rozpoczynamy kolejny już Grand Prix, kolejny już e, tutaj e, tor, czyli Mugello we Włoszech. Rozpoczynamy pierwsze okrążenie z dosyć dużą prędkością. Zobaczymy, jak będzie wyglądać pierwsze, e, pierwszy zakręt, pierwsze dohamowanie. E, To jest niezwykle, niezwykle istotne, aby tutaj pojechać w miarę, w miarę dobrze, aby w te zakręty wchodzić tak pewnie, aby jednak pokazać się z dobrej strony. Delikatny problem teraz na tym prawym zakręcie, ale udało się wyjść z opresji. Mamy troszeczkę straty do zawodnika a z pierwszym, najszybszym czasem. Mam nadzieję mimo wszystko, że pojedziemy od niego dużo szybciej. No i te zakręty już teraz bardzo ładnie przez nas a, przejechane. Tutaj musimy uważać. Ten prawy zakręt niezwykle a, trudny. Kolejny lewy bardzo szybki. Naprawdę przejeżdżamy go niezwykle, niezwykle precyzyjnie. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj powalczyć o pierwszą pozycję, bo naprawdę spore są szanse. A motocykl jest już coraz, coraz <clears throat> to lepszy. No i zobaczymy, jak będzie wyglądać kolejny między, międzyczas. Widzimy tutaj prawy zakręt, niezwykle trudny, kolejny lewy. No i wyjazd na kawałeczek prostej, która prowadzi nas do takiej bardzo fajnej, wręcz powiedziałbym nie tyle fajnej, może ciekawej sekcji takich bardzo szybkich esek, które wręcz powiedziałbym bardzo, bardzo podobne do esek na torze w Silverstone, czy też na torze w Austin. A teraz troszeczkę wolniej od pierwszego zawodnika, ale i tak czas całkiem dobry, więc, więc spokojnie tutaj powinniśmy e, no jednak być wysoko, a chociaż na tej długiej, prostej tracimy dużo, dużo cennych e, dziesiątych sekundy, jeżeli chodzi o prędkość motocykla, no to rzecz jasna cały czas tą prędkość no, poprawiamy poprzez ustawienia z naszego motocykla. Jest pierwsza pozycja, ależ pięknie, o cztery dziesiąte ponad sekundy. No, jedziemy bardzo, bardzo szybko, więc bardzo się z tego faktu cieszę. Zobaczmy, wjedźmy sobie do pit stopu. Czyżby to był kolejny wygrany, wygrana sesja kwalifikacyjna? Przyspieszmy sobie troszeczkę czas, myślę, że nie będzie z tym większego problemu. Zobaczmy, Kent jest na drugiej pozycji ze stratą prawie pięć dziesiątych, to jest pół sekundy, to jest bardzo dużo. No, bardzo, bardzo się cieszę. Przejdźmy sobie oczywiście do wyścigu. Widzimy, jak wygląda kwalifikacja. Oliveira jest trzeci, Navarro czwarty, Quartararo dopiero piąta pozycja, a nasz Główny e, przeciwnik, e, dwudziesty dziewiąty, no tutaj nie będzie z tym żadnego problemu. E, odblokowano nowe zdjęcie, tak więc bardzo fajnie. Będziemy sobie mogli to obejrzeć. Mamy tutaj, widzimy, no jednak to MotoGP to wygląda jednak znakomicie. E, chciałbym, chciałbym w końcu, w końcu przesiąść się na motocykl MotoGP. Przejdźmy sobie od razu jeszcze do rozwoju motocykla. Mamy jeszcze podwozie. Możemy sobie to wykorzystać jak najbardziej. Możemy, nie, jednak podwozie, tak jest. Ok, zaakceptujmy swoje zmiany. Mamy tutaj, widzimy drugi motocykl, którym ewentualnie możemy jeździć. Ale tego na razie nie robimy, ponieważ, ponieważ ten spisuje się bardzo dobrze. Moi drodzy, BERT, Kent Oliveira, widzimy Navarro, Quartaro, Quartara... Kurde, zapomniałem nazwiska. Vinales szósty, Quartararo dokładnie, tak się nazywa ten zawodnik. Dużo błędów językowych, ale mam, mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Moi drodzy, jak wystartujemy z pole position, niezwykle, niezwykle to będzie istotne. Zobaczmy, jednak Kent, jednak Kent, jednak Oliveira, no to są zawodnicy, z którymi będziemy walczyć. Moi drodzy, motocykl nie jest najwyższej jakości. Pamiętajmy o tym, pamiętajmy o tym, że to są zawodnicy, którzy mają lepsze motocykle. Wciskamy się tutaj, troszeczkę za szeroko wyjeżdżamy. Jest, ależ tutaj zawodników nas wyprzedziło, więc bardzo, bardzo dużo straconej pozycji. Zobaczmy tutaj kolejny a, zakręt, pięć okrążeń tego a, ciężkiego e, toru, więc e, pięć bardzo trudnych okrążeń, które mam nadzieję będą bardzo fascynujące, że, że będziecie oglądać te odcinki po prostu z otwartą gębą, e, no i że jednak będą to odcinki także dla mnie wyjątkowe, które zapadną długo w mojej pamięci. Wciskamy się tutaj, zobaczmy, Vinales jednak przed nami, jednak dużo lepsza e, prędkość, chociaż teraz dużo lepsze wyjście. Zobaczmy, walka z Vinalesem, kolejny prawy zakręt, dohamowanie, czy uda się tutaj uzyskać pozycję? Tak jest, jest pozycja numer pięć, kolejny prawy zakręt, yy, bardzo agresywna jazda polskiego zawodnika, no tutaj bardzo, bardzo blisko było upadku, ale na całe szczęście się udało. Kolejny prawy i lewy zakręt, niezwykle dobra, czysta jazda, chociaż teraz delikatnie przesadziłem. Navarro przed nami na pozycji numer cztery, tam widzimy Kent i Oliveira cały czas walczą, walczą ze sobą, a uślizg, niestety błąd, błąd, jeszcze raz błąd, niestety musimy odrabiać pozycje stracone, więc to będzie niezwykle, niezwykle ciężka walka. Czysty tor, tak więc moi drodzy, błąd, błąd, jeszcze raz błąd, niezwykle kosztowny, a i Fenati bardzo wolno, e, Lacatelli przed nami, McPhee, e, no zawodnicy bardzo dobrzy, aczkolwiek nie na tyle dobrzy, aby nas zatrzymać. E, tutaj widzimy lewy zakręt, zobaczmy, dużo lepsza prędkość na wyjściu, czy uda się uzyskać pozycję, jest Binder przed nami, a z tyłu cała stawka dużo wolniej jadących zawodników. E, Kent Oliveira, Quartararo, Navarro, Navarro, Vinales, a i widzimy z przodu walkę zawodników, tam widzimy McPhee przed nami, no i tutaj całkiem ciekawie się to zapowiada, bardzo agresywna jazda polskiego zawodnika, dwunasta pozycja. Tutaj jest jeszcze szansa na wyższą lokatę, nie ma się co oszukiwać, ale jedziemy bardzo, ajajaj, bardzo, bardzo agresywnie. To może skończyć się źle, to może skończyć się wypadnięciem jednak z toru. Masbu przed nami na pozycji numer jedenaście. Zobaczmy kolejny prawy zakręt przejechany bardzo szybko po tarkach, niezwykle agresywna jazda. No tutaj nie można już przebierać w środkach, tutaj trzeba jechać maksymalną prędkością. Zobaczmy, dużo lepsze wyjście, uda się Antonelli jeszcze, a no tak jest, udaje się teraz uzyskać pozycję, dwie pozycje, jest pozycja dziesiąta. No i kolejny, widzimy tutaj prawy, bardzo szybki zakręt, niezwykle niebezpieczna jazda polskiego zawodnika, ale jazda, która jak na razie się opłaca. Zobaczmy, kolejny prawy, lewy zakręt dużo szybciej od zawodników z tyłu, więc to naprawdę się ceni. Drugie okrążenie. Z przodu walka, mamy szansę na wyższe pozycje, jak najbardziej. Tutaj widzimy, że spore problemy na dohamowaniu ma motocykl. Nie wiem, czy to nie jest sprawa czasami tego nowego podwozia, które zostało zainstalowane. No jednak tych problemów powinno być mniej, powinien ten motocykl spisywać się dużo lepiej. Jest ósma pozycja. Cieszę się niezmiernie. Kolejny tutaj widzimy, a i kontakt, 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 niebezpiecznie tutaj się robi, wyjście dużo, dużo lepsze, ale delikatny problem, czy uda się utrzymać pozycję, zobaczmy, większa prędkość motocykla tuż za nami, jeszcze kolejni Bastiani, Bastianini nas wyprzedził, chociaż teraz, no w sumie można powiedzieć kolano w kolano, cały czas bardzo blisko, siódma pozycja, teraz ósma, po raz kolejny dohamowanie, no dużo lepsza e, jednak prędkość polskiego zawodnika, a przed nami jest Vinales, e, no i tutaj zawodnicy jednak, którzy są już dużo ciężsi do wyprzedzenia. E, moi drodzy, kolejny zakręt, naprawdę jest Bastianini, ale błąd, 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 jeszcze wypadek, ależ błąd, niestety, niestety, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta pozycja, ależ błędy, no to jest tor, to jest tor, który nie wybacza błędów, to jest tor, który po prostu e, zbiera swoje żniwo, jeżeli tylko ktoś jeździ nieuważnie, no to jednak to jest naprawdę tor bardzo trudny. Bardzo dużo moich błędów, które po prostu no, musiały skończyć się tak, a nie inaczej. Była już bardzo dogodna pozycja, niestety musimy sobie jakoś, jakoś poradzić na tej odległej pozycji. No punkty jak na razie są dosyć daleko, po raz kolejny wyjeżdżamy za szeroko, ale udaje się powrócić na, na tor i, i w miarę bezpiecznie tutaj podróżować po torze w Mugello. Kolejny lewy zakręt, bardzo blisko jest ono i a, tam widzimy z przodu Locatelli. A, moi drodzy, no bardzo, bardzo niebezpieczna jazda powoduje jednak to, że popełniamy jakieś tam drobne błędy, które jednak powodują utratę wielu pozycji. To jest bardzo, bardzo, no jednak taki, jakby to powiedzieć, drobne błędy, a powodują utratę wielu pozycji. To jest bardzo dużo punktów, chociaż teraz dużo wolniejszych kierowców wyprzedzamy, dohamowanie do tego lewego zakrętu, a wyjazd na długą, prostą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy rozpędzimy się, czy prędkość będzie dużo lepsza od Masbow, który jest przed nami. No, motocykl jest ewidentnie poprawiony, ale walka z Kentem, z Quartararo, Oliveirą i Navarro będzie niezwykle zacięta podczas tego sezonu. Tutaj w tym momencie jedenasta pozycja, to jest pozycja, która no nie daje nam zbyt dużo e, do powiedzenia. Ja jeszcze ależ uderzenie, wow! Coś nieprawdopodobnego! Jeszcze, że przeżył w ogóle nasz zawodnik, że wstał, że pojechał dalej. Jeszcze kara o ponad sekundę, no to jest dramat, to jest dramat, niesamowity dramat polskiego a, zawodnika. Duży, duży e, błąd, bardzo zwolnił, e, ależ latamy w tym wyścigu. Latający odcinek, latający a, tor i bardzo niebezpieczne sytuacje podczas tego wyścigu. Moi drodzy, to jest wyścig praktycznie już stracony. Motocykl jest dosyć mocno e, poturbowany, e, no więc to nie będzie, to nie będzie łatwy, łatwy e, wyścig i przede wszystkim nie będą to łatwe czasy. Po raz kolejny bardzo agresywnie muszę zmienić swoją taktykę na wyścig, muszę jechać czyściej, muszę oszczędzać motocykl, oszczędzać opony, które przez cały czas się mocno zużywają. Delikatna kara, no to nie jest kara jakaś bardzo, bardzo duża, aczkolwiek kara, która na pewno nam no, zabierze może nawet jedną, dwie pozycje. No ale zobaczymy, może tych pozycji jeszcze, jeszcze zyskamy. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że uda się tutaj powalczyć jeszcze o jakieś tam drobne pozycje, może jedną, może dwie. Delikatny uślizg motocykla tylnej osi właśnie na tych bardzo szybkich, prawych zakrętach. Z tym jest delikatny problem. Mam nadzieję, że nasi mechanicy to oczywiście poprawią, bo, bo to jest taki dosyć spory jednak problem, więc w tym akurat momencie środek stawki nie jest to najlepszy rezultat, powiedziałbym nawet bardzo słaby, zważywszy na to, że było pole position, dużo takich wypadków i kolizji spowodowało utratę pozycji. Trzeba się z tym pogodzić, takie są wyścigi. Myślę, że przez to to wszystko jest ciekawsze. Zobaczmy sobie, jakie są jeszcze kamery. Mamy taką kamerę właśnie z kasku, ale no raczej nie będziemy tego robić. Możemy także zobaczyć sobie kamerę taką troszeczkę bardziej oddaloną, ale chyba nie jest to jakoś Nie jest jakaś mega fajna kamera, ponieważ tak dosyć daleko ten motocykl się znajduje, chociaż widać troszeczkę bardziej chyba publiczność, więc może się przyzwyczaję, zobaczymy. Dużo, dużo bliżej są już teraz ci zawodnicy. Widzimy bardzo... Oj, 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 kamerka, która... To jest fajna kamera, ale jednak nie dla mnie, moi drodzy. Kamera, która na pewno sprawiłaby mi sporo, sporo problemów. To jednak chciałbym, wolałbym jeździć kamerką właśnie taką, gdzie widać cały motocykl. No a tutaj te kamery są takie bardzo wymagające, więc, więc nie będę tego już zmieniał. Lacatelli i Ono przed nami, chociaż teraz dużo lepsza prędkość. Zobaczmy, wciskamy się, tak jest. Czy będzie przewaga ponad sekundy? Mam nadzieję, że, że, że uda się coś tutaj ugrać. Dużo lepsza prędkość na wyjściu. No i ostatni praktycznie e, sektor, taki dosyć istotny, aby delikatnie uciec tym zawodnikom. Nie będzie to na pewno łatwe, ale jak najbardziej mamy taką możliwość. No i kolejny tutaj widzimy prawy zakręt, dosyć ciężki. No i tutaj będzie na pewno, nie będzie łatwo tych zawodników pokonać, bo mamy ponad sekundę kary, więc, więc tutaj na pewno jest spory, spory problem, ale tych z tyłu jak najbardziej jest, jest szansa dohamowanie tego lewego zakrętu. Tutaj widzimy, że dohamowanie całkiem dobre. No i wyjeżdżamy na prostą, zobaczymy, jaka będzie przewaga nad tymi zawodnikami. Koniec wyścigu, Kent druga pozycja, Oliveira jest trzeci, a więc zobaczymy kto, czyżby Quartararo na pierwszym miejscu. A i no kręci głową, kręci głową nasz zawodnik. Niestety nie udało się tutaj pojechać zbyt dobrze, ale widzimy, że no utrzymaliśmy którą pozycję? czternastą, plus jedenaście sekund. No i oczywiście kara. Możemy sobie zobaczyć powtórkę, ale tego robić nie będziemy, ponieważ nie wiem, czy nie wyłączy mi się nagrywanie, więc nie będę ryzykował. Spadamy na trzecią pozycję, ale tylko dziewięć punktów straty. Moi drodzy, to nie jest dużo, to jest do odrobienia. Zobaczmy sobie może, bo mamy chwilkę czasu, jak wygląda tutaj w ogóle ta symulacja w boksie. Wygląda całkiem spoko, w ogóle fajnie, gdyby coś takiego jeszcze do formuły wprowadzili, że zawodnik właśnie sobie siada i podczas, kiedy chcemy jechać na tor, na przykład podczas treningu, no i będziemy na przykład wsiadać do bolidu, czy przejść się tym zawodnikiem. Fajnie by to wyglądało, bardzo przyjemnie, ale to takie cutscenki, które no, są potrzebne i nie są.
Okej, a dobra, czas wybrać jedną z ofert, które wynegocjował twój menadżer. Super, zostań w obecnym zespole albo wybierz nowy kontrakt. Możemy wybrać ten zespół, możemy wybrać e, Hondę, to jest także Honda. E, tutaj mamy inne Moto dwa, czyżby to było Moto dwa? Tak jest, super! No tutaj nie, ale to jest klasa Moto dwa, tak więc no słaby zespół, ale jak najbardziej się z tego faktu cieszę, więc moi drodzy, mamy okazję przejść do Moto dwa, co mnie bardzo mocno cieszę. E, z, nieokł- z niekłamaną przyjemnością pragnę w imieniu coś tam, coś tam, coś tam złożyć Ci naszą ofertę sponsorską. Liczę na jak najszybszą odpowiedź, mam nadzieję, że szybkie podjęcie współpracy. No, powiem Ci, że jestem zadowolony i tą ofertę jednak przyjmę, więc tak jest. Podpisuję kontrakt z nowym, z nowym zespołem. Czyżbym już w tym właśnie sezonie mógł jeździć w nowym zespole? Jednak nie. Jednak nie, więc coś tutaj jest chyba nie tak. Tutaj widzimy informację. Jak dobrze wiesz, cały czas szukam najlepszych kontraktów zarówno ze strony oficjalnych zespołów, jak i sponsorów. Na kilka tygodni przed podejściem do negocjowania kontraktu skontaktuję się z Tobą, żeby spytać, czy interesuje Cię jakaś drużyna lub sponsor. Gdy dokonasz wyboru, dołożę wszelkich starań, żeby pokonać drogę, e, długą drogę do założenia Ci propozycji kontraktu. Decyzja zależy od Ciebie, zawsze możesz zostać w obecnej drużynie. Jak najbardziej, jak najbardziej z tego faktu się cieszę. Tutaj mamy wszystkie informacje od, od naszego oczywiście, e, ok, tu mamy z, od, od naszego po prostu inżyniera. Tutaj mamy wszystkie informacje, które sobie możemy przeczytać jak najbardziej, ale e, tutaj mamy nasz zespół, e, oczywiście strona, ranking e, i tym podobne. Moi drodzy, mamy kalendarz, więc cały czas jedziemy na razie drugi tor w Mugello. E, Jak najbardziej e, pozycja, zdobyta pozycja czternasta, tutaj pierwsza, pierwsza, dwunasta, pierwsza i pierwsza. Moi drodzy, no to naprawdę są dobre pozycje i tutaj myślę, że walka o pierwszą pozycję w klasyfikacji generalnej będzie się jak najbardziej działa. Moi drodzy, Mugello po raz kolejny, czy Mugello, nie wiem jak to się wymawia. Zapraszam bardzo serdecznie, cały czas klasa Moto trzy, więc chyba jednak będziemy musieli cały ten sezon przejechać, a potem się zobaczy. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!